Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich twardzieli i ludzi z Tytanu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest cyfra piętnaście, czyli mamy półmetek, a tematem dzisiejszego odcinka są dopalacze, czyli co je i pije plastelinowy człowiek z Tytanu, że już półmetek swojego challenge'u ma za sobą i mówi teraz będzie z górki, a w zasadzie jeszcze tej górki przed sobą nie zobaczyliśmy. Moi mili, Superfoods przede wszystkim to jest dopalacz, który tutaj działa. Moje dzieci bardzo dobrze o tym wiedzą, bo tatuś codziennie rano daje im dwa soki z buraka. Jeden to jest zakwas buraczany, a drugi to zwykły słodki sok z buraka. Burak, można by było się rozwodzić. Czerwony burak ma tyle właściwości, tyle rzeczy dobrych dla naszego ciała i organizmu, że nie będę tutaj mówił. Więc pierwszym dopalaczem jest tutaj burak, ale oczywiście, żeby uzupełniać płyny ustrojowe, to dużo pijemy wody i ja to wypijam około dwóch do trzech litrów czystej wody dziennie, żeby uzupełniać oczywiście płyny ustrojowe i to, co zostanie wypocone. Drugim superfoodsem, który używam, to jest kasza jaglana. Kaszę jaglaną można jeść na słodko, na, z mięsem i tak dalej. Ja jem ją po prostu nawet na sucho. Lubię tą goryczkę kaszy jaglanej. Ona ma bardzo też dużo właściwości, czyści nasze jelita. Poza tym, oprócz węglowodanów ma białka. No jest wszystkim, co możemy i potrzebujemy mieć w naszym organizmie. Moi mili, jedzcie dobrze, pijcie dobrze, miejcie się dobrze i pamiętajcie, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.